Słowo program jest słowem kluczowym i musi być tu poprawnie napisane, czy wielkie, czy duże litery nie odgrywają rolę, ale obowiązkowo musi być odstęp spacji. I nazwa zakończona średnikiem. W nazwie nie możemy używać ani przecinków, ani spacji. Teraz od słowa program do słowa begin mamy blok definicji. Definiujemy tu zmienne. Jedną zmienną jest A, drugą B. Tę zmiennę nazwaliśmy typu integer. Dlaczego? Bo zwróćmy uwagę, że nasze wartości A i B są z przedziału od minus trzydzieści do trzydziestu, a zmienna typu integer jest z przedziału od trzydzieści dwa siedemset osiemdziesiąt siedem do trzydzieści dwa siedemset sześćdziesiąt siedem. Te nawiasy klamrowe oznaczają komentarz. One nie mają żadnego wpływu na realizację programu. Jedyna rzecz, jaka jest, to informacyjna. <clears throat> Teraz omówię program. Początek programu begin, koniec programu end. End musi obowiązkowo kończyć się kropką. Pierwsza instrukcja, którą wykonuję, to wczytuję dwie dane A i B i L N oznacza przejść do nowego wiersza. Koniec mojego wczytania musi być zakończony średnikiem. Druga instrukcja jest instrukcją wypisz i L N oznacza po wykonaniu działania A odjąć B, w wypisaniu tej wartości przejść do nowego wiersza. Dziękuję za uwagę.